Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to są kolejne multigierki. Eee, I dzisiaj są ze mną dwa grajki. Grajek numer jeden to...
Ozo, siemka.
Siema, siema. Oraz grajek numer dwa.
Gluter się ma.
Dokładnie, Gluter. Eee, gramy sobie dzisiaj na jednej z nowszych mapek. Nigdy nie pamiętam, jak się ona nazywa. Eee, więc no nie pomogę wam w, w tej kwestii.
Dam sobie radę.
Eee, jak to wygląda? Ja sobie gram lekką piechotą. Nie ustawiliśmy się, po prostu nie zdążyliśmy ustawić się na jednej pozycji, więc gramy na różnych, zupełnie różnych pozycjach. Ozo gra artą i miecznikami. Eee, Gluter gra też artą i falangą. Ja natomiast gram lekką piechotą, jak zwykle ostatnio.
Będziem kampić.
Eee, no i wy macie o tyle dobrze, że jesteście obok siebie, tak? A ja mnie zniosło na lewą flankę.
I tak ci zbytnio nie pomogę w bliskim starciu.
Spoko, mam tyle fajnie, że konica jakaś przede mną jedzie, więc mi zaspotuje teren. A ja mam jeszcze przy okazji komandera, który potrafi zmienić kolor e, swoich jednostek, w sensie wrogowie przez chwilę będą mnie widzieć jako sojuszników.
Kamuflaż.
No, dokładnie. I zamierzam to jakoś wykorzystać. Wbić się lasem. Ale się łucznicy we mnie wpakowali, nie? O, jak ja im tutaj zrobię niefajnie.
Jesień średniowiecza.
Nie powiem, z czego im zrobię tą jesień.
Widzowie się domyślą. Mogą napisać w komentarzu.
Napisz w komentarzu, co im zrobię, yy, z czego zrobię im jesień średniowiecza.
A, nie, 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 nie. Ej, strzeliłem chyba swoich. To jest.
Pierwszego pozdrowimy na następnym odcinku.
Troszkę do swoich strzeliłem.
Nie udało mi się niestety wykorzystać w żaden sposób kamuflażu, bo okazało się, że wróg też sobie wszedł do lasu. Ale to nic. Lekka piechota w lesie to zawsze fajny wybór. A przynajmniej jeden z lepszych. Szczególnie gdy się bije ze średnią, prawda?
Wam tam idzie, chłopaki? No, ja strzelam cały czas.
Na razie bez zmian.
Ozo dwa punkty.
Na razie z, y, zmieniam pozycję.
To jest właśnie gra artą. Czasem jest tak, że ładnie sobie można nabić sporo punktów, a, a czasem kompletnie nic nie wchodzi.
Na razie nie są w moim zasięgu, ale jeszcze trochę.
A ja myślę, że im zrobiłem to miesiąc średniowiecza.
O kurczę.
Całkiem sporo punktów nabiłem przy stosunkowo niewielkich stratach.
Kurde. Masz problem, Gluter?
A skąd oni się właśnie tu wzięli nagle?
Gdzie, gdzie, co jest?
A pod sobą wrogów.
Tu jest Ozo, ale Glutera nie widzę. A, widzę. Dobrze, dasz sobie radę z tą falangą, tylko że ci łucznicy ci mogą napsuć krwi.
Właśnie.
O rany. Wbiłem się lekką piechotą na otwarty teren, obserwując was. To nie było zbyt rozsądne. No nic, ten oddział zginie na pewno.
Już lecę.
Chociaż bije się z drugim tierem, więc nie jest to tak wcale powiedziane, że ta walka jest przesądzona. Wspomaga mnie pierwszy tier. Jest taka rozrzutność tierów w tej bitwie, że jestem lekko yy, zdekoncentrowany.
Kurde, mogłem zostać na bazie. Bo wyszłoby to lepiej.
Dobra, może uda się wykorzystać w końcu kamuflaż.
A, rozwalili mi artylerię. I...
Yy, rozwalili ci artylerię, czy rozwaliłeś im artylerię?
E, rozwalili mi artylerię.
No, to nie fajnie.
No ja tutaj mam w ogóle, wiesz, w ligoście tutaj zaraz.
Yy. No rany, ale nikt nie broni kompletnie naszego kampa. W takim bądź razie ja idę szybko kapować ich. Może jest szansa jeszcze, żeby to wygrać. Znaczy na punktach, w punktach mocno wygrywamy, w jednostkach też, ale boję się, że mogą nas, nas właśnie skapować. Chociaż Ozo wraca, dobrze.
Lubiłem mi Martę, bo chciała nas zrobić.
Najbardziej kochany.
<laughs> A u Glutera chyba coś się dzieje.
Awantura Maja.
No, no. To nic, to się wytnie.
A po co?
Nie no, żartuję, nie dam rady tego wyciąć, choćby nie wiem co. Nie no, oczywiście żartowałem z tym wycinaniem też. Eee, dobra. Mamy tu tyle jednostek do kapu, że powinniśmy to spokojnie skapować przed nimi.
Słyszycie mnie?
Co?
E, tak, słuchajcie.
No to dobrze.
Help, F G G. Ludzie strasznie panikują na czacie, prawda?
Nawet nie czytam.
No ja czasem spojrzę. O ile pamiętam. Ile my mamy na środku mapy jednostek, które kompletnie nic nie robią, poza tym, że tam stoją.
I kto
Dobra.
Ulala.
Udało nam się troszkę przed nimi przejąć obóz. Oni mieli osiemdziesiąt procent, my sto procent. Więc jest dobrze do przodu. Kolejne zwycięstwo i tak dalej. I myślę, że stać mnie już na szósty tier lekkiej piechoty yy, u barbarzyńców. Więc ten, no chłopaki, wbijajcie tiery.
No jasne, jasne.
Mhm.
Dobra, yy, dzięki wam za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli podobało się bardzo, może zdecydujecie się zasubskrybować mój kanał. Yy, ja się z wami żegnam i yy, do następnego razu.
Cześć.
Gluter?
Cześć.
No. Także dobranoc.